Cześć, nazywam się Przemek Chojecki, a to jest mój vlog. W tym odcinku chcę powiedzieć o tym, jak wygląda doktorat i czy warto go robić. Sam zrobiłem doktorat z matematyki. Miałem dwóch promotorów, jednego w Paryżu, drugiego w Warszawie. Robiłem doktorat w Paryżu szóstym i z drugiej strony na Uniwersytecie Warszawskim z matematyki. I było to ciekawe doświadczenie. Doktorat zajął mi 3 lata, 3,5 łącznie z obroną, bo czekałem pół roku na obronę. I sam doktorat wygląda w ten sposób, że to, co na początku musimy wybrać, to zdecydować się na kierunek badań. To znaczy, oprócz tego, że w moim przypadku była to matematyka, to chciałem jeszcze studiować program Langlandsa i w obrębie tego szukałem promotora. Wybór promotora to jest kolejna rzecz i do tego musimy właśnie wiedzieć, jaki chcemy mieć kierunek badań, dlatego że promotor ostatecznie zasugeruje nam pewne tematy badań i z nim będziemy się w większości kontaktować. Promotor pełni funkcję opiekuna i z nim się kontaktujemy często, rozmawiając o tym, jak nam idą badania. To już też zależy od tego, jaka to jest dziedzina badań, bo w przypadku matematyki, która jest dziedziną ścisłą i badania są teoretyczne, ten kontakt z promotorem, nawet jeżeli jest raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc, jest i tak dość częsty, bo większość czasu spędzamy na tym, że myślimy nad konkretnymi problemami. Są jednak dziedziny typu biologia doświadczalna czy fizyka doświadczalna, gdzie w laboratorium spędza się każdy dzień pracy i ten kontakt z promotorem jest codzienny. W moim przypadku było to tak, że byłem w większości w Paryżu i wtedy spotykałem się z moim promotorem średnio raz na tydzień. A poza tym miałem swoje biuro i myślałem nad problemami, które z promotorem dyskutowałem. Miałem ogólny problem, który chciałem rozwiązać i próbowałem znaleźć ścieżki, które mogłyby do tego zaprowadzić. To jest ogólnie też strategia na prowadzenie badań, że chcemy coś pokazać, coś udowodnić, coś zrozumieć lepiej i dążymy do tego małymi krokami, patrzymy, co ludzie już zrobili, czy możemy to ulepszyć, czy możemy badać coś, czego ludzie jeszcze nie badali. I jeżeli prowadzi to do rezultatów, to spisujemy pracę i to jest nasz doktorat. W większości doktorat zajmuje od 3 do 5 lat i kończy się obroną, kończy się złożeniem pracy doktorskiej i jej obroną przed komisją, która już w większości jest formalnością. Główny trzon naszego doktoratu to jest napisanie tej pracy, czyli też zrobienie oryginalnych badań w skali światowej. To nie może być praca odtwórcza. I w najlepszym przypadku ten doktorat potem będziemy mogli prezentować też na konferencjach. Obok tego, że jeszcze jak wygląda życie doktoranta, obok tego właśnie, że prowadzi pracę badawczą, to najczęściej też ma dydaktykę, to znaczy uczy studentów, prowadzi grupy ćwiczeniowe, I w zależności od tego, jaka to jest dziedzina, jaka to jest uczelnia, jest tego mniej albo więcej. Albo wcale. W Paryżu na przykład nie musiałem mieć dydaktyki wcale, za to miałem jej trochę na Uniwersytecie Warszawskim, co było miłą odmianą. I ostatecznie po tych 3 latach zakończyłem doktorat. Mi doktorat bardzo wiele dał, ja kocham matematykę, więc te 3 lata spędzone tylko na myśleniu o matematyce były fantastycznymi latami. I tutaj dochodzimy do pytania, czy warto robić doktorat i po co go robić. Definitywnie warto, jeżeli jesteście zainteresowani zostaniem na uczelni, badaniem konkretnych tematów. Wtedy to jest jedyna droga. Jeżeli zaś zastanawiacie się, czy iść do biznesu, czy robić coś zupełnie innego, wtedy raczej nie, bo te 3 do 5 lat to jest dość dużo i osoba, która nie będzie miała doktoratu, a będzie miała doświadczenie zawodowe 3 do 5 lat, będzie lepiej widziana na rynku pracy. Doktorat powinien wynikać z pasji i tego, że dana dziedzina Was bardzo interesuje i chcecie ją zgłębiać. Jeżeli tak jest, idźcie na doktorat. Cześć!